Widać było, że próby przebicia się do Odessy przez Rosjan zostały właśnie pokrzyżowane te plany przez to, że Ukraina otrzymała różnego rodzaju rakiety.
Miałem okazję z wieloma różnymi i historykami, i znawcami rosyjskiej kultury rozmawiać o tym elemencie. Wszyscy oni właśnie zwracali uwagę, że Krym ma bardzo silne symboliczne znaczenie dla Rosji i w zasadzie w dużej mierze cała ta wojna została tak naprawdę wywołana po to, żeby umocnić panowanie Rosjan na Krymie. Natomiast ja też chciałbym to zobaczyć, jak Ukraina Krym odbija. To byłoby piękne zdarzenie. Zastanawiam się tylko, czy jest to możliwe, czy tak technicznie na papierze jest. No, tak jak pan powiedział, to co potrzebują w pierwszej kolejności to rakiety dalekiego zasięgu. Czy wyrzutnie już mają, po prostu potrzebują amunicji do tych wyrzutni. No przydałoby się im też wsparcie lotnicze przy tak dużej operacji. A tutaj póki co nie wygląda to zbyt różowo. Znaczy, przypomnijmy, że Niemcy, wszyscy się ucieszyliśmy, że wreszcie przestali hamletyzować w sprawie tych leopardów, wreszcie się zgodzili na wysłanie tych leopardów i dosłownie dzień po tym, jak zapadła decyzja o leopardach, jak Ministerstwo Niemieckie Obrony zostało zapytane o to, czy teraz rozważają wsparcie w postaci wysłania na przykład niemieckich myśliwców dla wojsk Ukrainy, od razu niemieckie władze ucięły, że w ogóle nie ma rozmowy na ten temat.
Jeżeli popatrzymy na mapę i zobaczymy, jak ogromne terytoria Rosjanie kontrolują, jak powiększyli ten stan okupowanych terytoriów od 24 lutego zeszłego roku, no to na wschodzie Ukrainy zajmują ciągle ogromne obszary. To jest prawie 20% terytorium. I o wiele łatwiejsze byłoby zagrożenie zdolnością do przejęcia kontroli nad Krymem dla Ukrainy niż odzyskanie panowania nad tamtymi wschodnimi terytoriami, moim zdaniem. Choćby właśnie dlatego, że wystarczyłoby zniszczyć most kerczeński i odciąć Krym od możliwości wsparcia przez terytorium Ukrainy, przez ten korytarz lądowy. Nie trzeba by go nawet konkretnie już wyzwalać fizycznie, przeprowadzając ofensywę. Jednak zdolność do zaatakowania celów militarnych, zdolność do zniszczenia dużej części floty czarnomorskiej, plus systemy obrony powietrznej i przeciwrakietowej, które uniemożliwiają, tak jak pan mówi, no, Ukraińcy nie mają dominacji w powietrzu, ale uniemożliwiają też Rosji przejęcie tej dominacji, więc wykorzystując te nowe systemy, które dostają już od państw zachodnich, mogliby stworzyć taką sytuację, że Rosjanie by mieli bardzo poważny problem z utrzymaniem się na Krymie i wtedy byłaby to taka karta przetargowa, bo na tym zawsze te wojny polegają.
Właśnie.
No, zabieramy część terytorium, Albo doprowadzamy do upadku morale i kapitulacji państwa, albo przez zabranie terytorium negocjujemy warunki rozejmu. Więc tutaj ten czynnik byłby taką silną kartą negocjacyjną dla Ukrainy. Na tym trzeba by się skupić. I samoloty akurat nie byłyby tutaj kluczowe. One by rzeczywiście pomogłyby Ukrainie w wielu sprawach, przede wszystkim w zwalczaniu tych ataków powietrzno-rakietowych ze strony Rosji, bo samoloty nowoczesne też przecież są w stanie zwalczać chociażby rakiety Cruise, nie tylko lotnictwo przeciwnika. Oczywiście, że wzmacniałyby też zdolność do prowadzenia kontrofensywy, zapewniałyby wsparcie wojskom lądowym i ułatwiałyby poprowadzenie tej kontrofensywy, ale bez tego też by się dało stworzyć zagrożenie dla Krymu.
Czyli tak naprawdę najważniejszym takim elementem, który Ukraińcy powinni by dostać w pańskiej ocenie, są właśnie te rakiety dalekiego zasięgu, z których, żebyśmy dobrze wytłumaczyli naszym widzom, bo ja się sam ku swojemu zdziwieniu trochę już orientuję w tej sytuacji. Znaczy oni mają czym je wystrzelić, bo HIMARS ma możliwość wystrzelenia takiej rakiety, po prostu nie mają rakiety, które w stanie lecieć aż tak daleko.
Nie mają takich rakiet. Amerykanie rozważają teraz przekazanie innego rodzaju rakiet o zasięgu stu kilkudziesięciu kilometrów, no ale to nie pokrywa całego terytorium Krymu. To oczywiście ułatwiłoby Ukrainie i obronę, i prowadzenie kontrofensywy, bo dzięki takiej możliwości atakowania celów już w odległości powyżej tych 70 kilometrów, co teraz mogą robić przy użyciu wyrzutni HIMARS, zmuszają Rosjan do odsunięcia jeszcze dalej od frontu całego wsparcia logistycznego. I to bardzo komplikuje Rosjanom i zdolność do obrony, i zdolność do prowadzenia ofensywy. Więc jeżeli jeszcze wymuszą przesunięcie tych zdolności logistycznych, to Rosjanom będzie jeszcze trudniej bronić stan posiadania i przeprowadzenie tej ofensywy, o której rozmawiamy. Ale gdyby mieli rakiety z bardzo silnymi głowicami, te rakiety ATACMS, no to wtedy już każdy cel, każda baza rosyjska, każde lotnisko, każdy okręt w zasadzie, który stacjonuje na Krymie, jest potencjalnym celem i to już naprawdę poważnie musiałoby wpływać na kalkulacje rosyjskie.
Właśnie. Okręt, bo skoro rozmawiamy skoro gdybamy, ale mi się bardzo podoba gdybanie i to, co słucham, wlewa dużo nadziei w moje serce i mam nadzieję, że też naszych widzów. Jak sobie spróbowalibyśmy wyobrazić właśnie taki sukces pod tytułem odbicie Krymu, no pytanie, jak dużym wyzwaniem, jak dużym problemem przy takiej operacji no jest fakt, że Rosjanie dysponują na Morzu Czarnym w teorii i na papierze bardzo potężną flotą. Ona stanowi jakieś duże wyzwanie dla takiej ofensywy.
No w tym momencie już Ukraińcy mają możliwości szachowania częściowo tej floty, no przynajmniej nie na samym Krymie, no ale widać było, że próby przebicia się do Odessy przez Rosjan zostały właśnie pokrzyżowane te plany przez to, że Ukraina otrzymała różnego rodzaju rakiety. Część miała swoich starych, ale otrzymała też rakiety od państw zachodnich, które no, mogą razić rosyjskie okręty, więc ta flota utrudnia przede wszystkim i jest tym instrumentem dla Rosji, żeby kontrolować Morze Czarne i szlaki komunikacyjne morskie, ale już do celów ofensywnych za bardzo nie może być wykorzystywana. Natomiast w sytuacji, gdyby Ukraińcy chcieli rzeczywiście fizycznie przejąć kontrolę nad całym Krymem, no to te okręty by odgrywały rolę i by oczywiście służyły do atakowania rosyjskich, ukraińskich wojsk z różnych kierunków, do prowadzenia operacji, wspierania operacji desantowych i wspierania jakiegoś właśnie manewru rosyjskiego, który miałby odciąć część ukraińskich wojsk, więc odgrywają ciągle istotną rolę.
No tak, ale z drugiej strony już teraz widzimy, jak bardzo zachodnie systemy rakietowe są w stanie właśnie skutecznie blokować działania floty czarnomorskiej. Przy tych nowocześniejszych rakietach, może nie nowocześniejszych, tylko po prostu rakietach dalszego zasięgu o silnych głowicach moglibyśmy się przekonać jeszcze bardziej o skuteczności natowskich systemów rakietowych w starciu z rosyjską flotą.
Wtedy oczywiście to już jest, no, tych rakiet też nie byłoby nie wiadomo jak dużo, prawda? To jest drogie uzbrojenie. W tej chwili Amerykanie nie ujawniają, ile rakiet dla wyrzutni HIMARS przekazują Ukrainie. Z rakietami ATACMS byłoby podobnie, no ale to już rzeczywiście byłby ten rodzaj zdolności wojskowej, który naprawdę musi być bardzo to przemyślane i przypuszczam, że byłoby też uzgadniane ze Stanami Zjednoczonymi, gdyby zdecydowały się na przekazanie tego rodzaju uzbrojenia, to prawdopodobnie w drodze konsultacji bilateralnych ustaliliby, jakiego rodzaju cele mogą być, powinny być atakowane. No i wtedy to już byłaby ocena, jak bardzo to jest sensowne, czy jest to lotnisko i zniszczone zostaną samoloty, czy jest to centrum dowodzenia, czy jest to jakieś centrum logistyczne. To miałyby być tego rodzaju ataki, które faktycznie pokazują Rosji, że nie będzie w stanie dłużej bronić Krymu i lepiej, żeby przystąpiła do negocjacji w dobrej wierze.
Dobra, i to jest taki najsensowniejszy, najfajniejszy warunek, jaki byłby do spełnienia, żeby Ukraina mogła mówić o zwycięstwie w tej wojnie. Ale zanim no do tego nie dojdzie, no to tak jak zaczęliśmy. Czy na razie musimy się mierzyć z tym, co mamy tu i teraz, a tu i teraz już przyszły doniesienia, że W Doniecku odcięto komunikację elektroniczną, nie działają tam internet, telefony, że jakby widać te kolejne sygnały świadczące o ofensywie, jaką Rosjanie szukają. Tak jak pan powiedział, znaczy Putin, on ma taki fajny w gabinecie włącznik, który może sobie dowoli przestawiać nastroje w rosyjskim społeczeństwie. On rzeczywiście on może zająć 2-3 miasta i powiedzieć, to był sukces i wszyscy mu będą bili brawo. Ale tak pomijając to, co on sprzeda, kolokwialnie mówiąc, swojemu społeczeństwu jako sukces, to tak realnie z poziomu, nie wiem, militarnego, czy też nawet politycznego, o którym pan mówił, co musiałoby być sukcesem, co mogłoby gwarantować Rosji zwycięstwo w tej wojnie. Bo z drugiej strony mamy Krym, w drugą stronę co? Musieliby Kijów zająć, żeby Ukraińcy się poddali?
No, żeby Ukraińcy się poddali, to rzeczywiście musieliby wymusić mieć jakiś sukces, który miałby ten no, taki potencjał oddziaływania psychologicznego, a przez to też politycznego. Czyli zdobycie stolicy, stąd się to bierze, że stolica to nie jest tak jak każde inne miasto. To jest oczywiście centrum administracyjne, ale też ma ten ogromny ładunek emocjonalny i psychologiczny.
Witamy z serca redakcji Super Expressu, to jest Tomasz Walczak.
A to jest Janek Złotorowicz.
I to jest nasz raport, a ściślej nie ma naszego raportu.
Ale tylko przez chwilę, to proszę się nie martwić.
Ale tylko przez chwilę, za co bardzo Państwa przepraszamy. Proszę nie regulować odbiorników. Mamy chwilę przerwy spowodowaną tym, że naprawdę pracujemy dla Was nad czymś specjalnym.
Zdradzimy? Nie, nie będziemy zdradzać.
Nie, nie będziemy niczego spoilować, ale już od wtorku, już od przyszłego tygodnia, od 14 lutego, w Dzień Zakochanych, bo bardzo kochamy naszych widzów, będziemy dla Was mieli coś ekstra. Dlatego wybaczcie nam chwilę przerwy, ale szybko do Was z nowymi raportami wracamy.
Tak, to będzie tylko chwilowa przerwa, ale znakomici goście będą z nami, będą mieli Państwo co oglądać. No i będą mieli Państwo co komentować, bo wiem, że Państwo lubią pokomentować to, o czym rozmawiamy. Tutaj swoje uwagi zgłaszacie. Ja myślę, że ci goście, którzy się pojawią już w przyszłym tygodniu, a nad którymi właśnie pracujemy w tych dniach wolnych, to naprawdę wzbudzą tyle emocji. Mam nadzieję, że pozytywnych i będą Państwo tutaj z nami, będą nas oglądać. No i cóż, na długo się nie żegnamy, wracamy za chwilę, więc do zobaczenia wkrótce.
Trzeba chwilę poczekać, ale warto poczekać. Do zobaczenia.